Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam takie nietypowe dekodery mowy, czyli urządzonka, które mówią, tylko takie naprawdę nietypowe. Ja kiedyś zaczynałem w latach osiemdziesiątych. Od tu mam taki schemat, tu mam też taki dekoderek. O, on wyglądał mniej więcej tutaj w ten sposób. To był mikrofon do nagrywania, bateria do podtrzymania. Układ składał się z dwóch takich kości. No teraz nie będę akurat mówił, jakich. Tu był wzmacniacz, który wzmacniał głos i były cztery informacje. Tu było tak zrobione, że ja to przerobiłem na cztery informacje. To były, to były lata osiemdziesiąte. Tu mam całą dokumentację. Ona będzie na kanale czwartym dla tych, którzy by chcieli coś takiego po prostu zrobić, z tym, że to już jest w sumie nieaktualne. Następną rzeczą były takie powiadomienia telefoniczne. Tu można było nagrać dwadzieścia pięć sekund po prostu mowy, tu mikrofon wciskało się i to transmitowało przez telefon, jak było po prostu włamanie. Z tym, że to była jedna informacja, nic po prostu specjalnego, jakość była w skali jeden do pięciu, no powiedzmy trzy osiemdziesiąt. I później powstało coś takiego. Ja zrobiłem to na kości dwadzieścia pięć sto dwadzieścia P. I zrobiłem to bardzo prosto. Tu mam akurat płytki. Nic by nie było w tym ciekawego, gdyby nie to, że układ potrafi powiedzieć ponad trzydzieści informacji. Momentalnie, zależy od zworki, ile ma tych po prostu zworek. Tutaj na przykład ma tych zworek dwie do zasilania, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I to polega na tym: pierwsza z drugą, pierwsza z trzecią, pierwsza z czwartą, pierwsza z, druga z trzecią, druga z czwartą, druga z piątą, druga z szóstą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jest taka ilość informacji. I jeszcze ciekawostka. Układ ciągle pobiera prąd tylko wtedy, gdy mówi. Czyli jest zasilany Dajemy impuls z minusa na którąś nóżkę ewentualnie. Aha, jeszcze może mówić tak, że na przykład yy, można powiedzieć tak, na pierwszym jest jeden, powie jeden, na drugim powie dwa, na trzecim powie trzy, prawda? Ale jeśli zewrzemy nóżkę drugą z trzecią, powie jeden, dwa. Jeżeli zewrzemy nóżkę pierwszą, drugą, trzecią, powie jeden, dwa, trzy. Czyli tych informacji jest po prostu mnóstwo. I tak jak powiedziałem, załącza się tylko na czas powie-, mówienia informacji. Ja Wam to zaraz zademonstruję. Tu mam takie płytki, jeszcze też po prostu będę wysyłał dla Was, kto tam będzie chciał i komu będzie po prostu potrzebne, z całą dokumentacją. Tutaj mam oryginalną dokumentację od tego układu. O, proszę bardzo, tu jest cała rozpiska, tu jest cały po prostu, tu jest schemat. Schemat sobie możecie znaleźć w internecie. Jest całe omówienie. I co jest jeszcze ciekawego? Tu jest takie wyjście X C L K, prawda? To jest wyjście taktujące. Można tutaj, dodając dwa elementy, swój głos albo idzie prędzej, czyli mówi cieńszym głosem, albo idzie wolniej, mówi grubym głosem. Praktycznie to tego nie ma w internecie, nie dowiecie się. Ja to też wrzucę na kanał czwarty. Na kanale drugi, na kanale drugim, tak, będzie całokształt, jak to po prostu wygląda. Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery płytki, także te cztery płytki będę mógł po prostu oddać. Mam calutką dokumentację po prostu swoją, to każdy dostanie. Sorry, ta dokumentacja była robiona na początku lat osiemdziesiątych na takim komputerze Atari, co niektórzy to nawet nie wiedzą, co to było. Prosty, najprostszy, pier-, z pierwszych komputerów takich dziecinnych Atari, do tego była podłączona drukarka z programem, ja robiłem na niej płytki, dlatego to tak, tak akurat wygląda. I te płytki właśnie są, o, możecie sobie zobaczyć, to są właśnie te płytki od, y, właśnie, y, z, znaczy z tym schematem. A teraz zademonstruję Wam, jak to po prostu działa. Przed uruchomieniem ja Wam może jeszcze tak pręciutko omówię, z czego on jest zbudowany. Nie potrzeba żadnych mikrokontrolerów, nic tak jak na forum tam, co niektórzy starają się pisać. Czyli tak dwadzieścia pięć dwanaście podstawowy układ, dwa układy, dwa układy pięćset pięćdziesiąt pięć, czyli jeden i drugi, transoptor, tu jest stabilizator z dwunastu na pięć, tranzystor B D sto trzydzieści dziewięć i wzmacniacz dziewięćdziesiąt trzynaście, o, dziewięćdziesiąt trzynaście plus kilkanaście elementów tutaj, tak jak po prostu widzicie. Ilość tutaj tych zworek zależy od ilości informacji, które chcecie mówić, ale mówię, tak jak powiedziałem, jedna z drugą, jedna z trzecią, jedna z czwartą, druga z drugą, druga z trzecią, druga z czwartą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie sami po prostu wyliczyć. Tych pinów może być tutaj oprócz plusa i minusa, może być dziesięć. Także dziesięć, to się, to wyliczycie sobie z silni, jeżeli coś takiego wiecie, o co chodzi, to sobie silnia tam do którejś tam, ja już w tej chwili nie pamiętam. W każdym razie albo kreskowo sobie wyliczycie, albo sobie wyliczycie tak. Dobrze. Jeszcze dodam, że w tej chwili całość można zrobić na takim czymś, wiecie, to jest M P trzy, około stu informacji. No, trzeba się dostać do środka, podłączyć trzy przewodziki, podłączyć jeszcze y, trzy przewodziki do y, słuchawek, czyli żeby mieć wyjście kanał lewy, kanał prawy. No i tutaj trzeba by było zasilanie mieć też własne, czyli wyciągnąć z tego piątkę, czyli pięć woltów, dobrze mówię, pięć woltów i możecie sobie z tego zrobić dużo lepszy bajer niż to. To postaram się wrzucić już tylko na czwórkę. Jest tyle pomysłów, że po prostu no nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale spróbuję dotrzymać słowa. Zaczynamy pokaz. Ja już sobie załączyłem w tej chwili napięcie, czyli tak, tu idzie plus, minus, sygnał sterujący to jest minusem, sterujemy do zworek. Tu nie chciało mi się odpinać od głównego układu, tu idzie do głośnika, tu macie głośnik, bo to jest wzięte z zestawu, nie chcę tego dalej rozbierać i pokażę Wam, jak to będzie się sprawowało. Tu jest taka diodka kontrolna. Jeżeli zewrę, diodka się zapala tylko przez okres mówienia. Możecie zobaczyć, jak to będzie działało. Czyli tak, tu jest plus, tu jest minus, dotykam do pierwszej nóżki.
Stan baterii krytyczny. Stan baterii krytyczny.
Napięcie zostało odłączone, wyłączone, układ nie pobiera w ogóle napięcia. Nóżka, bo to jest tak, pierwsza, druga jest plus, minus i tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale w kombinacji tam ileś po prostu wychodzi, czyli, czyli tak, yy, czyli lecimy do nóżki teraz, byliśmy trzecia, czwarta nóżka.
Uwaga! Awaria rygla dwa.
Czwarta nóżka, a teraz to jest czwarta nóżka, piąta nóżka. Wystarczy tylko na chwileczkę dotknąć.
Uwaga! Awaria rygla jeden.
Widzicie, awaria rygla jeden, następna była awaria rygla dwa. Ale jeśli zewrę dwie nóżki naraz, zobaczcie, o,
Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa. Uwaga! Awaria rygla dwa.
to mi się roz, roz, roztegowało.
Uwaga! Awaria rygla dwa.
A teraz razem.
Uwaga! Awaria rygla dwa. Uwaga!
O, jest.
Awaria rygla jeden, dwa. Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa.
A teraz spróbujemy to zewrzeć razem może.
Uwaga!
O.
Awaria rygla jeden, dwa.
I zobaczcie, jeszcze zewrę trzeci.
Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa. Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa. Stan baterii krytyczny.
Czyli trzy są zwarte naraz.
Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa. Stan baterii krytyczny.
Za jednym razem podaję trzy informacje pojedyncze.
Uwaga! Awaria rygla jeden, dwa. Stan baterii krytyczny.
Dobrze. Zobacz. I może jeszcze weźmiemy do nóżki. To była tak, trzecia, czwarta, piąta do piątej. O.
Uwaga! Awaria rygla jeden. Stan baterii krytyczny. Stan baterii krytyczny.
Jeszcze raz, aby to uruchomić, robimy tylko chwilowy impuls, czyli impuls powiedzmy do trójeczki, czyli dotknęliśmy, puszczamy,
Stan baterii krytyczny.
tu pali się lampeczka, że jest po prostu gaśnie, odłącza się całe napięcie, czyli układ nie pobiera kompletnie prądu.
Stan baterii krytyczny.
Dobrze. Chciałem wszystkim jeszcze podziękować za pykanie na reklamy. Już niedługo będzie nowa kamera, tu będę instalował w ogóle cały nowy po prostu sprzęt. Kupię kamerę, resztę pieniążków będzie dla Was. Jeżeli ktoś będzie coś potrzebował, będę wysyłał. Już kilku osobom powysyłałem. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu.